Dobrze, proszę Państwa, sprawa jest następująca! Jak wszystkim tu zgromadzonym wiadomo, Minecrafta na legalu przejść się nie da. No nie wiem, dopróbowałem no tyle razy, kopałem te diamenty, chodziłem do tego endu i ani razu się nie udało, także no po prostu wniosek jest jeden. Minecraft to jest gra, której tak normalnie się nie da przejść. No po prostu i to tyle, nie? Dlatego trzeba chwytać się do dącej łodzi i próbować przejść go w jakikolwiek inny sposób. Dzisiaj na przykład zamieniłem wszystkie rudy, jakie tylko istnieją na laki bloki! Ohoho, ho, zobaczcie na to! Tu powinien być węgier, ale nie ma węgla, tylko jest laki blok, więc dostałem oh, bloki połóżiony, jak dobrze! Może dzięki temu uda się przejść z tego minecrafta ile ekspa! I dawać mi jeszcze konia! Wspaniale, jeszcze cała zbroja! No i dobrze! To się właśnie nazywa przechodzenie Minecrafta, co nie? A więc zjąłki, żebyczki, posłuchajcie, koniecznie zostawcie łapkę w górę! Wtedy nazwę tego konia Zbigniew. Nie wiem czemu Zbigniew, ale jakby... No, co? Dobra, nie umiem zebrać łapki w górę, okej, okay? nie było tematu. Koniu, ty mi tu nie przeszkadzaj, bo ja to mam jeszcze więcej moich kochanych lucky bloków. O, Czy chciałbyś może diamentową zbroję? bo taką tylko złotą, trochę żałośnie, nie? Kurde, mam swojego konia i to w pierwszych dwóch minutach gry coś czuję, że dzisiejszy odcinek będzie bardzo lucky! Bo ten żart, co nie? Lucky bloki, lucky odcinek i to... Te... Nieważne, nie było tematu. Co to jest? Co jest? Ej, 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 ja przepraszam bardzo. Chciałem powiedzieć, że coś ostatnio mówiłem o spadającym poziomie humoru na odcinku, ale z tego co widzę, ta, ta świnia ratuje! O nie! O nie, co to było? Najgorzej! Spadam stopnie! Ku! To wybuchnie! Czy, czy nie? Przepraszam, panie TNT, to pan tylko tak dla picu jest, tak? A to ona nie wybuchnie, nie no to spoko. Ja bardzo ciatnie skorzystam sam wzbę. Dobra, tam, na razie... Jestem bardzo szczęśliwy wy, co, co się stało przeprze... Prze... O nie! O nie! ja cię, Ja nie chcę! spadać! Oj, jakiś niecałaj, nie szybko, jakiś... O, jacie! I co się dzieje, proszę! Nie, ja chcę żyć! Ile ich jest? To jest jakiś żart! Proszę, tylko nie to! No i super, tyle by było ze szczęśliwego odcinka, w którym przechodzę Minecrafta. Dosyć mam tych laki bloków już, no! No dobra, no ale jestem żelaznym golemem, a takie golemy się nie poddają prosto! Ja jeszcze do ciebie przejdę i to w ciągu 15 minut to będzie rekord Polski! Chwila, rekord Polski to nie jest gdzieś 7 minut, albo... 5, nie, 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 było tematu. Dobra, no to może niekoniecznie nie w żadne rekordy się bawić nie będziemy. Chyba, że w rekord otwartych Laki bloków w ciągu 5 minut. Dobra, robimy to. Szukamy, ile ich znajdziemy jakiegokolwiek lucky bloka. Od razu go odpalamy i lecimy z tym koksem. O, nie, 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 nie. Oj, lawa, co to było, jakiś creeper? Lucky potion, poproszę, dziękuję. Ja, ale mam jedno serduszko. Wiedziałem, że. <śmiech> <śmiech> tym razem zróbmy to na serio, dobrze? Żadnych wyścigów w ilości otwieranych laki bloków. Żadnego ryzykowania życia. Tylko wyłącznie spokojne otwieranie laki bloków. Nie ma się co stresować, to są tylko laki bloki. Nic złego stać się przecież nie może, bo one są wiadomo bardzo miłe. Dały mi na przykład oczy czaszku liderowego szkieleta, wspaniale, jak najbardziej chętnie później e, zrobię same lidera. Tak, no dokładnie, obrazy, jeszcze lepiej. Kwiatki! Wspaniale! Dokładnie takich temu potrzebuję do przejścia Minecrafta. Jesteście super! O, dobra, to jest przydatne. Szanuję! gdyby było tego więcej, to byłoby jeszcze lepiej! Ile tych diaksów? 20 diamentów! Fajnie, fajnie, szacun, jeszcze TNT do tego, no genialnie! Powiem wam kompletnie szczerze, że tak dobrze, to ja się jeszcze nie bawiłem. Mam wszystkie itemy, mam diamenty, mam jedzenie, dosłownie mam wszystko, co jest tylko mi potrzebne do tego, aby tego Minecrafta przejść. Nie, nie, dobra, jednak może niekoniecznie. Wow, ile tu tego jest? To była chyba ruda jakiegoś... Aj, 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 aj. To była chyba ruda jakiegoś węgla, co nie? Lucky sword i lucky bow do tego. Oh, oh. Jeśli nie wiecie, o co z nimi chodzi, to uwierzcie mi, to są najlepsze bronie, jakie tylko istnieją. A ja muszę zjeść złota jabłko, bo inaczej to się skończy bardzo źle. Dzieci, dobry, fryzma. Dobra, słuchajcie, no, plan jest następujący. Zróbmy sobie diamentową zbroję, bo na to mnie stać, więc ja bardzo chętnie skorzystam, gdyby tylko mnie nie pozabijały te guardiany głupie. O, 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 co mam zrobić? Okej, okay, przyznaję, znajduję się w przegenialnej sytuacji, której, o nie. Plan jest taki: wchodzimy, od razu uciekamy, okej? Trzy, dwa, jeden, let's go! Kurde, będę w którą stronę? O nie, ich jest tu za dużo! O ja o, Nie, mam dosyć nie. Ja wrócę, podejdę, ok? Ja po nie wrócę. Wybitkie, no mam nadzieję, że nic nie zniknęło. Hej, te masy, dzień dobry. One żyją, one nie zniknęły, jest dobrze. Chociaż nie jeden, jeden, plus tego wszystkiego. Mamy to. A ty stąd spada, dawaj mojego diamenta. I co ja mam niby zrobić ze stakiem diamentów? Okej. Okay. Dobra, słuchajcie, mamy tego już tyle, że wydaje mi się, że powoli jesteśmy gotowi na to, żeby przejść do naszego kochanego netheru. Chociaż to przyznam, przydałoby się jeszcze trochę ender pereł. Tak trochę bardzo dużo ender pereł, proszę. No to próbujemy dalej, hero villager, dzień dobry. Czy pan sprzedaje ender perły, Może. O, nie, nie, ty nie jest nie Dlatego ciebie akurat możecie pozbyć, stary, bo jesteś bardzo niemiły. Wow, okej. Okay. Czy to mi jest potrzebne? Nie do końca. Czy to mi jest potrzebne? No, można powiedzieć, że jakby. Nie wiem, czy ten jest lepszy, czy nie. No, wezmę sobie, jakby. Kupię. Okej, okay, no, niech będzie, no. Przyda się na pana smoka. Dzień dobry. Ty, Ej, ale to jest jeszcze lepsze. Jakie dobre, dawać mi to. I na co ja wydaję wszystkie moje diamenty? Nie mam nawet już na zbroję. Okej, okay, okej, okay, są rzeczy ważne i ważniejsze, co nie? Także, no, wiadomo. Ta, a odnośki zbroi to ten. Znalazłem kolejnego villagera I, i, i już nie nie stać! O nie byłbym takim koksem! Dawać mi tu diaksy, proszę! Jakieś diamentciki, to to ewidentnie nie jest diament. To też nie są diamenty! Dawać mi! Proszę, ja was, diaksy! I są! Mamy je! Ile? Ile? 25! Super! Będę miał klatę! To się nazywa życie! Tak możemy grać! A jeszcze trochę tych diaksów, ja, ja przepraszam. Wiem, że jestem troszeczkę wymagający, nie? Ale czym więcej, tym lepiej, będę szczęśliwym człowiekiem. Kolejny hero villager! Wow, ale to taki sam, gościu, taki trochę nudny już jesteś. Okej, okay, to jest jakiś żart. Zdobywanie diamentów przy tych blokach, to jest po prostu bułka z masłem. Ja myślałem, że to będzie ciężkie. Ja myślałem, że ja się będę musiał opracowywać, napracować, w ogóle robić jakieś dziwne rzeczy. A tu się okazuje, że każdy Lucky blok jest szczęśliwy. Dobra, no może nie każdy, bo kilka razy już mnie zabiły. Na przykład, o, o ten znowu. No kurde, bele, ile was może być? Więcej was matka nie miała? Znaczy, no nie narzekam, nie? No, bez przesady. Ale też, no nie będę ukrywał, że na ten moment potrzebuję tylko i wyłącznie jednego Lucky Bloka, który pomoże mi zdobyć Ender Perły. I to wszystko, no, naprawdę wszystko. Tyle mi wystarczy do życia. Ale dobra, no, jak nie, to nie. Pójdziemy sobie do netheru, tak będzie prościej. Chyba, że damy im jeszcze ostatnią szansę. Dobra, no niech będzie, let's go! O nie! Uu! Otwiera mi wszystkie naraz. Co będzie? To będzie! Mam nadzieję, że nic złego! Ojejku, to jest coś bardzo złego, coś mnie pije! Coś bardzo mnie pije! Aha, ty! Nie, no, luz, jakby znowu się widzimy, gościu, Na naprawdę świetna zabawa. Jaka szkoda, że ty jesteś taki słaby, Ojoj. Diaksy, dzień dobry! Ale tym razem ziemniaki, a nie diamenty. Tu zawsze wypadały diamenty z tego. No trochę przykro. O nie, płonę, płonę! O! Uratowałem się! Jakie to wszystko jest niebezpieczne! Te laki bloki, to jest jedna wielka porażka! Ja już nawet nie wiem, co tu się dzieje. Tu jest taki! Chaos, ale właśnie tak wygląda otwieranie 40 bloków w czasie jednej minuty. No nie, no nie, no nie, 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 nie. Dobra, jeszcze więcej lecimy z tym koksem, tylko na początku przydałoby się troszeczkę odratować, bo prawie umieram. Żyję, okej? Okay? Jest bezpiecznie. Wykorzystałem wszystkie moje złote jabłka, ale coś za coś. Teraz jest mi bezpiecznie i możemy bez problemu otwierać ich pełno. E, a nawet jakby mieli mnie zabić, to ludzik mam tyle różnych potjonek i jestem tak mocny, że nawet wydaje mi się, że nic nie jest w stanie mnie zabić. Nawet te miliard rzeczy, które właśnie za mną biegają. Co się dzieje? Nic nie widzę, jest źle, jest prawdopodobnie ultra bardzo źle. Uciekamy stąd. Halo, halo, dzień dobry, gdzie jest wyjście? Tu jest wyjście! Chodźmy stąd! Ja serio, nie wiem co się dzieje, pomocy! Przepraszam, gdzie jest wyjście pomocy! O nie no, noc, naprawdę? Idę spać, dobranoc. Ła, to będzie piękny dzień! Mam taką nadzieję, że kolejny dzień już nas coraz bardziej przybliży do. Zabijcie tego spoka! O nie, ja ziewam! Najgorzej! O, a przepraszam wszystkich, jeśli ziewacie przeze mnie! Właśnie przepuściłem falę ziewania przez całą Polskę, przepraszam! Dobra, słuchajcie, plan jest następujący. To są ostatnie cztery lata bloki, jaki otwieram. A potem idę do... Chciałem powiedzieć, że idę do teru, ale teraz coś czuję, że to prawie nie będzie potrzebne. Dawać mi tu jeszcze o trzy, kurde, Bele, no nie! Dobra, to jeszcze kilka. Przepraszam, jakby jestem... Au, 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 jestem, jestem, nie wiem jaki jestem. Ja bym chciał stąd uciec. dobry, przepraszam, najmocniej, czy ja mógłbym prosić o uratowanie mojej osoby stąd wiaderko. Jak ja mam się stąd uratować? Pomocy, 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 pomocy! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o, nie, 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 nie. Ja się nie zgadzam, przepraszam, to jest jakiś żart, proszę, tylko nie to dobra, są moje kordy. Siedkie. Nie no, genialnie nie? Wracam po tej itemy. Dużo nie straciłem zły nie jestem, jest spoko. Dawać mi tu jeszcze co? No, dzięki za koina ale ja go tam nie wrzucę, nieważne. Biorę mojej itemasy i uciekamy stąd. Idziemy do lepszego miejsca na świecie, gdzie jesteśmy chciani Znaczy pewnie nie, ale co z tego? To czas najwyższy na nether A więc teraz tak, brakuje tu jednego obsidianu, czy mam diamentów wystarczająco na O, dobra mam. Na kilof oczywiście, bo tego dokładnie potrzebuję. Proszę bardzo kilofek zrobiony. Wezmę to złoto jeszcze przy okazji. Dziękuję bardzo. Złoto zawsze się Przyda do piglidów, wiadomo, Moi i panie i panowie możemy lecieć do deteru. Znaczy, moglibyśmy, jakby miał żelazo. O wykupanie żelaza w takich warunkach to nie jest najprostsze rzecz, o której można pomyśleć, ponieważ słuchajcie, wszystkie rudy żelaza są obecnie laki blokami. Okej, okay, spoko, to ja jakby spróbuję, może z jakiegoś wyleci trochę żelaza. Dzień dobry, pro, proszę. O, <laughs> fajnie, fajnie. Miało być żelazo, ale diamentowy miecz też na propsie. To jest mia fakt, że nadal potrzebuję żelaza i to bardzo dużo, proszę. No, kurde, berę troszeczkę. I wcześniej było go tyle, jak. Tego nie zbierałem, bo byłem głupi <noise> I teraz żałuję moich decyzji z przeszłości Czemu tego nie ma? Proszę, dajcie mi żela, Jest żelazo, i to ile? Tego potrzebował! Pałem. Aha. Dzięki Bob, e, ba, bardzo miło z twojej strony, ale nawet Bob mnie nie powstrzyma, bo potrzebna jest tutaj niezła zadyma! O, to, to był piękny rym, naprawdę. Pa, panie Bobie, Pan Bob już nie żyje, wybitnie. Niestety, dnia dzisiejszego Pan Bob umarł i zostało z niego kompletnie nic. Jest nam niezmiernie przykro, ale w związku z tym, że on nie żyje, to jest już bezpiecznie w końcu po, po latach tutaj. Ta, z tego wszystkiego wypadła ruda kwarcu, która tak naprawdę nie jest rodą kwarcu, bo jest laki blokami, co jest bardzo śmieszne, bo tu się nazywa ruda kwarcu. A jak ją wykopię, to to normalnie jest laki blok i trochę tak śmiesznie. Powiem. O nie tu będzie znowu TNT czemu Przepomniałem o tym kompletnie, że tu przecież TNT z tego A <śla> To jest jakiś głupi żart Dobra no ja nie wiem, czy większym żartem jest to Jak ja przechodzę tą grę, czy większym żartem Jest to jak ta gra ryje mnie. Och są i one I te my są, ale co z tego jak nadal nie ma rzeczy Których tak naprawdę do życia potrzebuję Czyli no żelaza, ojej dobra mam żelazę Zapomniałem o tym, ty ej to ja jestem już gotowy, lecimy Ej jak gdzie jest mój diamentowy miecz Albo w sumie zrobię senowy, okej okay? Lecimy z tym koksem, ja już nie wytrzymuję dłużej Ja chcę już go przejść, i mieć spokój. Naprawdę. Chcę, żeby to był jeden z tych wyjątkowych odcinków, w których naprawdę wychodzi mi to... Aha, nie, nie no, jakby, jakby luz. Wcale to nie jest tak, że mam tylko 15 bruku, nie? Jakby ja na luzie się mogę dokopać gdziekolwiek. Ile tu wszystkie rudy są blokami tego Lucky bloków, nie? Jak to wygląda epicko. Super, świetnie, idziemy do przodu. Znaczy chętnie poszedłbym do przodu, gdybym tylko miał z czego. Ja cię, żebym ja musiał budować most z Lucky bloków. Do czego to doszło? Ale no co, no chyba się uda, nie? Ostatnie cztery bloki. Raz, dwa, koniec. Parkier Mistrz. Let's go! Mamy tu, ladies and gentlemen! Witam w moim. w mojej krainie. O nie! Krainie umarcia. Przez zabicie mnie przez gasta. Ej, chwilę, chwilę. Ja muszę założyć jakąś złotą rzecz, co nie? Tyle, że ja nie mam craftingu. Nie mam ani craftingu. Nie mam kompletnie nic. Jedyna opcja, jaka mi została, to kupanie laki bloków i zdobycie z nich czegoś złotego, żeby mnie nie zabili zaraz tu w tym neterze! Na szczęście, lucky bloków to mi tu nigdy nie zabraknie. Co nie? Dzień dobry. Jeden, dwa. O! Jeszcze więcej złota, dobrze. Jakby jeszcze pan gaz dał mi spokój, to byłoby o wiele lepiej. Już, serio, możesz wpuścić Kurtek, nie zachowuj się tak źle, no. Daj mi tu moje potrzebne itemy. O, mam konia. Co że nie jeżdżeniu koniem w neterze? Nie, to, to nie brzmi dobrze. Ucieka. A, nie, to jest bezpiecznie. Lo, lo, aha. E, lu, luz. Daję sobie ostatnią szansę. Jeśli teraz umrę, to rzucam to wszystko i wjeżdżam w pieszczadelo elo. Okej, okay, mamy to próba numer dwa. Mogę wziąć jakieś bloki, ale po co? Nie, no lepiej robić do parkiera, nie? Panie spadaj stąd. Whoa, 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 to był Jezły parkour. I teraz patrzcie na to. Let's go. Gdzie był mojej temasy? O, tutaj dzień dobry, ale że Adło mnie zabiło, naprawdę, ja rozumiem wszystko, ja rozumiem creepery Wiecie, kurde, jakieś dziwne stworzenia, ale że naprawdę Kowadło, jakby kowadło jest zrobione z żelaza, co nie? Ja też jestem żelazny, to jest po prostu bratobójstwo. Ej chwila, gdzie są moje tebie? Przepraszam bardzo, bo ja tu widzę tylko zapalniczkę, a, a, a reszta? Panie, bo ja umarłem, tu dzisiaj umarłem, no to wszystkie powinny być Gdzie one są? Nie ma no, no po prostu, no, no nie ma no Jawa, ale co się z nimi stało? O, jacie, zawsze coś może się ule... Nie, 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 dosyć, koniec z tym! Odinstalowuję a wychodzę stąd! I co panie nie trzeba być takim niemiłym. Dobra, słuchajcie, dzisiaj na live po godzinie 22 próba, także bądźcie koniecznie i mam nadzieję, że wtedy się uda. A ty gościu, co tam w konieczki, dzwoneczek, bo inaczej ci ominie. A wolałbym, żeby cię nie ominął, wiesz, bo stary, e, to byłoby bardzo przykre. Prawie tak samo przykre, jak to, że właśnie zabił mnie posłuch. Tak, to akurat było bardzo przykre. Dlatego wbij teraz na kto Dwóch odcinków! Nie wiem jaki związek ma moja śmierć z biciem na odcinki, ale tu po prostu kliknij ten po prawej albo ten po lewej, bo co ci szkodzi! A my widzimy się na jutro w kolejnym odcinku o godzinie 9.00. Siema, wbijaj na Instagrama, Elo!